Cześć! Ruszamy do szóstego ogrodu w tegorocznych podróżach busem. Do przejechania mniej więcej dwieście pięćdziesiąt kilometrów, także średnia odległość. W ładne, e, takie troszkę górzyste tereny w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Także myślę, że będzie ładnie. No i cóż, e, żegnają mnie takie, jak widzicie tutaj, żółte rzepakowe widoki, a jedziemy do zupełnie e, takiego innego leśnego ogrodu. Leśny, ale bardzo elegancki, stonowany, także na pewno takiego jeszcze w moich busowych podróżach nie było. Ruszamy, zapraszam. Na trasie między Opolem a Częstochową, jakieś tak piętnaście kilometrów za, za Opolem, miejscowość Dębska Kuźnia. No i tutaj taka, taki zajazd, Stara Kuźnia, chyba jak dobrze, dobrze pamiętam. Na chwileczkę tutaj wjadę. Tak, Stara Kuźnia, bardzo klimatyczne miejsce. Kiedyś już tutaj przejeżdżając pokazywałem, ale myślę, że na chwileczkę przystanę. Zobaczcie, jakie fajne, urokliwe miejsce. Wyjdę, zobaczymy tak szybciutko. Tak naprawdę jest to restauracja i, i właśnie pensjonat, ale naprawdę tyle fajnych rzeczy do podpatrzenia. Chociażby tutaj e, takie czerwone meble. E, przy okazji, przy okazji stylowa wiata. Te meble, tak widzę teraz, do Rambusa dobrze, dobrze pasują. Natomiast zobaczcie, dużo, e, dużo takich e, przyjemnych aranżacji, kompozycji w donicach, do tego staroci. Także naprawdę super miejscówka. Jakbyście tutaj kiedykolwiek przejeżdżali, to polecam, bo nie wiem jak jest w środku, nigdy tutaj nie jadłem, nie byłem, nie byłem w pensjonacie, natomiast patrząc na te aranżacje roślinno, roślinno-dekoracyjne, to spodziewam się, że musi być tam fajnie.
No dobra, ale lecimy dalej, bo do przejechania jeszcze sporo kilometrów, a przy okazji, bo nie miałem okazji jeszcze powiedzieć, bus, czyli w tym wypadku Rambus w nowym oklejeniu. Mam nadzieję, że, że przypadnie Wam do gustu. Także jedziemy. No i jeszcze jedno ujęcie na ten, na ten budynek. Nie wiem, co to jest. Jakaś stara stróżówka, recepcja, portiernia, nie wiem. W każdym razie fajne, fajne, urokliwe miejsce. No nic, dobra, ruszamy. Powoli zbliżam się do celu. Ta miejscowość, którą tutaj widzicie, Żarki, to właśnie jest to, co mnie interesuje. Także zostało mi około piętnastu kilometrów. No i nie wiem, widzimy się już chyba na miejscu. No naprawdę robi się, robi się leśnie i tajemniczo. Jesteśmy, wjeżdżamy. Pierwsze wrażenie piękne. Cieszę się bardzo.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
I super ogród przed nami.
Dotarłem do ogrodu. No i jak widzieliście przed chwileczką podczas dojazdu, jak widzicie teraz, jest to typowy ogród w lesie. W lesie takim sosnowo-brzozowym, także dwa ciekawie kontrastujące ze sobą drzewa. No i dobrze, kilka słów tytułem wstępu. Ogród położony jest w województwie śląskim, okolice Jury Krakowsko-Częstochowskiej, czy nawet już tutaj w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Działka, na której jest zlokalizowany, ma około pięćdziesięciu arów, pół hektara, czyli tak naprawdę spory, spory już obszar. Natomiast historia tego jest następująca. Ten dom, który, który tam widzicie, to właściciele nabyli go około dziesięciu lat temu w stanie surowym, taka rozpoczęta budowa, a to miejsce, w którym jesteśmy, to był regularny las, ściółka leśna, także no możecie sobie to wszystko tylko wyobrazić. No myślę, że wyglądało to tak, jak tutaj w tej chwili za płotem, czyli tak naprawdę regularny las. No i od tego zaczęła się historia tego miejsca. Później na przestrzeni tych dziesięciu lat dokupili kolejną działkę i później po jakimś tam czasie kolejną, czyli cała posesja, te pół hektara, na to wszystko składają się tak naprawdę trzy działki ewidencyjne. Ogród, jak widzicie, jest typowym ogrodem leśnym. No dlatego, że w tym lesie jest zlokalizowany, natomiast tak naprawdę ciężko nadać mu jakikolwiek, jakikolwiek styl, zakwalifikować do, go do, do jakiegokolwiek stylu ogrodowego, no bo tak naprawdę jest to duża leśna polana z ładnie utrzymanym trawnikiem i pomiędzy to wszystko wkomponowanymi rabatami. Także to jest taka definicja ogólna tego miejsca i to wszystko, co widzicie, to powstawało sukcesywnie, czyli jak ogród się po, powiększał, dochodziły kolejne działki, tak to wszystko tutaj się jakby stopniowo, stopniowo rozrastało.
W ogrodzie tak naprawdę dominuje zieleń, chociaż tak jak tutaj chodzę, widzę dużo rododendronów, azali, które niebawem rozkwitną. Także przyjechałem trochę za wcześnie, żeby to Wam pokazać. Natomiast dzięki uprzejmości tutaj gospodarzy mam kilka zdjęć, które właśnie teraz tutaj do tego filmu wkomponuję. No i jak widzicie, dzięki temu ten ogród żyje, nabiera kolorów i tak naprawdę zmienia, zmienia całe swoje tutaj oblicze i, i tak naprawdę odbiór tego miejsca. Także rododendrony, azalie to są pierwsze rośliny, które nadają tutaj takiego zupełnego, zupełnie innego charakteru. Drugie to są hortensje, których również jest tutaj, jest również, jest tutaj dużo. W tej chwili oczywiście nie widać, ale no możecie wierzyć, że również w sezonie nadają temu ogrodowi również zupełnie innego charakteru i tak naprawdę utrzymują się do zimy, a nawet zimą, także jest tutaj po prostu ciekawie. Natomiast dwa słowa jeszcze o tych kolorach, bo no, dominuje zieleń, natomiast dużo, jak widzicie, jest koloru białego. I to zarówno w kamieniach na rabatach, jak i, jak i tutaj chociażby w tych, w tych obwódkach takich mini klombów. I dlaczego, dlaczego ten kolor biały? No dlatego, że żeby to miejsce trochę rozjaśnić, no bo jednak jest tutaj, jest tutaj las, także przez, przez jakąś tam część roku z pewnością jest tutaj, jest tutaj mniej słońca, no i jest po prostu, jest po prostu tak, no smutno, szczególnie zimą. Tutaj, jak dowiedziałem się od właścicieli, jest tak po prostu, po prostu szaro, no i stąd właśnie zdecydowali się na wprowadzenie tego białego i szarego koloru. No i jak widzicie, ten kolor obecny jest i na elewacji budynku, na elewacji tych domków gospodarczych, no i właśnie, no i właśnie w tych rabatach. Natomiast tutaj jeszcze taka ciekawostka, te chodniki, które, yy, które tutaj widzicie, białe, świeżo pomalowane, tak naprawdę są to takie betonowe, betonowe, gotowe, gotowe elementy z formy, które kupuje się bodajże w rozmiarze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. No i z tego, z takich właśnie odlewanych kamieni jest zrobiony ten chodnik. No i ten chodnik jest co roku malowany. Akurat teraz właśnie to pomalowanie Dzisiaj miało miejsce, stąd tak troszkę przy okazji pomalowana trawa, natomiast to oczywiście za chwilę zejdzie, plus no, będzie wykoszone i wówczas ten chodnik nabierze takiego kształtu, o jak tutaj, jak tutaj ta część boczna, która nie została pomalowana. Jak w każdej mojej busowej podróży zwracam uwagę również na busa, którego myślę, że już dobrze znacie. No tego czerwonego znacie dopiero od niedawna, towarzyszy mi dopiero w drugiej wyprawie ogrodowej. W każdym bądź razie nazwa projektu Busem przez Polskie Ogrody, ona oczywiście jest zachowana. Dostała tutaj tylko taki przedrostek ram, czyli rambusem. Natomiast charakter całego projektu absolutnie się nie zmienia. No i na co chciałbym zwrócić uwagę. Jak już wiecie, w projekcie wspiera mnie grupa, grupa marek, firm ogrodniczych i od każdej marki, od każdej firmy do ogrodu przywożę takie zestawy produktów, pamiątki, które, które właśnie zostają w ogrodzie. Jest to taki, taki znak rozpoznawczy, pamiątka właśnie i zarazem podziękowanie dla właścicieli ogrodu za to, że mogłem w tym ogrodzie gościć. No i jeśli uda mi się do waszego ogrodu dojechać, jeśli mnie zaprosicie, dojadę, no to właśnie analogiczny zestaw, jak zobaczycie tutaj za chwilę, przyjedzie razem, z, razem ze mną. Także zapraszam, zachęcam, zgłaszajcie swoje ogrody. Mam nadzieję, że się spotkamy. Jeśli to się uda, no to właśnie analogiczne zestawy przyjadą razem ze mną. Jak powiedziała mi Monika, właścicielka tego miejsca, bardzo, bardzo dużo wysiłku, zabiegów było włożone w to, żeby tutaj, żeby tutaj był ten ładny trawnik, no bo jak wiadomo, Sos, las sosnowy, czyli podłoże kwaśne, to trawnikowi oczywiście nie sprzyja. Natomiast no dużo, dużo wysiłku w to wszystko musieli włożyć. No i trawnik, jak widzicie, jest. Co pomogło? Pomogło na pewno nawodnienie. Jak, jak mówiła, dopóki tego nawodnienia nie było, no to ta trawa radziła sobie tutaj średnio. Natomiast odkąd, odkąd jest, trawnik jest regularnie podlewany, no to efekt jest taki, jak widzicie. Oczywiście nie jest to trawnik, który ma być tutaj równiutki od linijki, jak od linijki, te wszystkie górki, pagórki, nierówności, to wszystko dodaje tutaj jakby uroku, no i wpisuje się w ten leśny, leśny charakter tego ogrodu. No i co jeszcze ważne, ten trawnik nie jest koszony kosiarką taką zbierającą, jest koszony tylko takim riderem, czyli takim traktorem, który po prostu tą trawę kosi, rozrzuca. No i ona tutaj na tym trawniku zostaje, czyli tworzy taki, taki naturalny nawóz. Oczywiście jest to okresowo grabione, no bo chociażby też dlatego, że z tych sosen jest tutaj dużo szyszek, dużo, dużo igieł i to również, i to również trzeba grabić. Mocną stroną tego ogrodu są również kąciki wypoczynkowe, no i jest ich tutaj, jest ich tutaj dużo, ciekawie zaaranżowanych i to zarówno takie, takie różnego rodzaju huśtawki, jak tutaj widzicie, ale także dobrze, ładnie i ciekawie zaaranżowany taras, miejsca z leżakami, także to wszystko jest tutaj dyskretnie w ten ogród wkomponowany, wkomponowane. No i myślę, że jakby dobrze wpisuje się też w charakter tego ogrodu, dlatego że to jest typowy ogród wypoczynkowy, który, który po prostu, w którym będąc, jakby wsłuchując się w ten las, w ten szum tego miejsca, no po prostu chce się tutaj przebywać. Także, także wydaje mi się, że te kąciki jak najbardziej, jak najbardziej mają tutaj uzasadnienie, no a przy okazji są fajnym elementem dekoracyjnym.
To, co już powiedziałem o tym ogrodzie, no to jest bardzo taki zestopniowany, trochę mam wrażenie, że na stoku, to znaczy na pewno ta część, w której teraz jesteśmy, czyli część budynkowa, jest wyżej od pozostałej części ogrodu. Tak jak widzicie, schodzimy, schodzimy schodami, natomiast to właśnie dodaje takiego uroku temu miejscu, że, że dodatkowo, że jest w lesie, to jeszcze jest ciekawie ukształtowane, nieregularne, no i tak naprawdę, naprawdę tworzy, no możecie mi wierzyć, wyjątkowy, wyjątkowy klimat tego miejsca. Myślę, że trochę rozgadałem się o różnych rzeczach mniej i bardziej potrzebnych, no ale nie wspomniałem jeszcze o dekoracjach i różnych ozdobach, których jest tutaj również mnóstwo. Jedną z ciekawszych to są te betonowe twarze. Jak słyszałem, ważą czterysta kilo, tylko nie wiem, czy każda z nich, czy obie. W każdym bądź razie, aby je tutaj przez ten las przetransportować, umieścić w tym ogrodzie. Z uwagi na to, że dojazd no, jest jednak ograniczony, no to było, było całe wyzwanie logistyczne. No ale myślę, że efekt na pewno, na pewno się opłacił. Także tych dekoracji jest tutaj bardzo, bardzo dużo, dyskretnie wkomponowane w różne miejsca, tak jak chociażby tutaj te, ten biały ptak. Tych ptaków jest tutaj więcej, właśnie porozmieszczanych w różnych miejscach ogrodu. No i ponownie, ponownie białe, właśnie tak dobrze kontrastują z tą zielenią. Także to jest taki jakby główny wyróżnik i taki znak rozpoznawczy tego miejsca. Kończąc spacer po szóstym ogrodzie w tegorocznych podróżach busem, co mogę powiedzieć? Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na to, że ogród w lesie, ogród pod drzewami i to pod drzewami iglastymi również jest możliwy. To jest właśnie, właśnie na to dowód. No i tak naprawdę taka miejscówka w takim lesie, w takim otoczeniu to jest coś no, niebywałego, rzadko spotykanego i naprawdę wymarzonego. Myślę, że mieszkać w takim miejscu tutaj w otoczeniu właśnie tych drzew, tej zieleni, tego śpiewu ptaków i, i zarazem ciszy, bo tutaj tak naprawdę nie słychać niczego, no to jest, to jest naprawdę marzenie. Także naprawdę moje Moje takie, takie no uznanie, w ogóle radość, że, że tak można mieszkać i, i tego tutaj właścicielom tak pozytywnie zazdroszczę. No i cóż, mam nadzieję, że coś ciekawego wynieśliście z tych podróży, z, z tej wizyty ogrodowej, że jakieś elementy być może do własnych ogrodów przeniesiecie. No i kończąc, dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych moich ogrodowych podróży i relacji filmowych.